Witajcie, tu Kości z Kości, dziś w szybkiej wrzutce Włościanie, czyli nowość od iuvi Games. Jest to gra karciana, tak zwany set collection, gdzie zbieramy sobie ludzi w różnych zawodach do naszej nowo powstałej osady. Będziemy pobierać sobie tutaj stąd karty, bądź te już wystawione, bądź karty w ciemno i dokładać je zaś u siebie. To wszystko jest uzależnione od tego, ile mamy pożywienia, tyle będziemy mogli dobierać postaci, bo zawsze mamy dwie na standardowo do pobrania, plus dwie do jakby wybudowania, plus właśnie w zależności ile mamy jedzenia, z tym, że maksimum to pięć. I tak samo karty te, które będziemy właśnie dobierać, będziemy wykładać na ryneczku, później brać do ręki, a następnie będzie faza budowania, czyli z kart, które mamy wszystkich w ręce, znowuż wybieramy dwie plus tyle, ile mamy tych budyneczków i te karty możemy sobie zagrywać. Fajna jest tutaj zależność, że niektóre karty, żeby zagrać jakby za darmo, muszą zostać odblokowane przez jakiś tam inny zawód. Inaczej płacimy koszt, bądź też dostajemy się akurat taki zawód u siebie mamy. Oprócz tego, tak jak widzicie, powstają tu takie łańcuszki, bo żeby dostać dziesięć punktów, to grotołaza muszę po-, położyć na poszukiwaczu, a poszukiwacz musi być na górniku. I jest tu pełno takich właśnie zależności, na tym właśnie polega cała ta gra. Naprawdę bardzo sprytny, bardzo fajny sposób. W grze mamy pełno dodatków, pełno jakichś takich kolorowych znaczników. Wydana jest bardzo ładnie, choć no, jest dana w takim wielkim pudle. Rozumiem, że będzie do tego milion <laughs> zaś jakichś dodatków, no bo trochę te pudełko chyba przerośnięte co jak na tą grę. E, no monetki też może mogłyby być lepsze, no ale wiadomo, że to tylko wygląd, liczy się gra, a gra jest fajna, choć trochę szybko się kończy, bo kiedy człowiek już się fajnie rozkręci, już może coraz więcej, to okazuje się, że niestety gierka zbliża się ku końcowi. W każdym razie fajna gra do kombinowania o naprawdę prostych zasadach i bardzo ładnym wykonaniu. Tyle. Dzięki za uwagę i do następnej szybkiej wrzutki. Cześć!